Jesteśmy na Pagoda Beach w projekcie Dream Villas i mamy świetną informację, ponieważ właśnie zakończyliśmy sprzedaż szesnastu willi. W tym projekcie, jeżeli chcielibyście kupić willę, już jej nie kupicie, ponieważ byli inwestorzy przed wami z Polski, z Europy, Azji, którzy taką decyzję podjęli i wszystkie szesnaście willi mamy sprzedanych. A jest się czym chwalić, ponieważ jest to pierwszy projekt willowy na całej wyspie Koh Rong. Projekt willowy, w którym budujemy dla klientów willę oraz dajemy możliwość pasywnego zarabiania w wynajmie. szesnaście rodzajów willi. Wszystkie wille są trzy lub czterosypialniane. To są wille przygotowane pod zamożnego klienta, który chciałby tutaj przyjechać z rodziną bądź z przyjaciółmi i spędzić czas luksusowo. Znajdujemy się na cyplu, co za chwilę zobaczymy w przebitkach z drona. Z trzech stron jesteśmy otoczeni wodą. Każda willa posiada prywatny basen, każda willa jest zorientowana w stronę morza i posiada piękne panoramiczne okna. Dodatkowo ta sceneria, bananowce, roślinność, to wszystko sprawia, że widać, że nie jest to Europa, aż chce się tutaj przyjechać i spędzić czas z rodziną. Ale nie od razu mamy taki obraz jak ten ogród i willa, która jest za moimi plecami. Żeby dojść do tego momentu, musimy przejść przez wszystkie etapy budowy i te etapy pokrótce chciałbym Wam pokazać na tym wideo. Tutaj przed nami widzimy ostatnie wille, które będą wybudowane w tym projekcie. Tutaj jest willa numer piętnaście. Po lewej za chwilę będą lane fundament, będzie wyczyszczony teren i będzie willa numer szesnaście. Także zobaczcie, tutaj są zwożone elementy zbrojeniowe, ekoszambo, wylana konstrukcja, tutaj już z szalunkami i stopniowo przechodząc po prawej stronie mamy wille, które już są wykończone, do których już klienci przyjeżdżają. Natomiast po lewej stronie mamy budowę. Chodźcie trochę głębiej, spróbujemy wejść tutaj. Drogę dopiero będziemy robić w momencie, w którym zostanie zakończona ta cięższa część robót, żeby tej drogi nie zniszczyć. Ale ważne jest to, że ponieważ zamknęliśmy już projekt sprzedażowo, także teraz możemy odliczać czas do tego, aż to wszystko będzie wyglądało tak, jak ma wyglądać. A w dalszej części filmu powiem Wam, jaka jest cała koncepcja tego projektu, bo jest to dużo więcej niż tylko same wille. Chodźcie. Ojciec chrzestny wszystkich Polaków, którzy przyjeżdżają na Koh Rong. Adam, zakończyliśmy sprzedaż szesnastu willi. Czy to znaczy, że kończymy z projektami na wyspie?
Nie, to dopiero początek, dopiero się rozkręcamy, nabraliśmy doświadczenia i kolejny każdy projekt będzie dużo lepszy, ulepszony i nasi klienci będą bardziej zadowoleni na pewno.
A o tym, co szykujemy w kolejnych etapach, dowiecie się w dalszej części tego odcinka, dowiecie się śledząc nasze social media i oczywiście odwiedzając nas na wszystkich eventach w Polsce, a będzie tych odwiedzin sporo, także zapraszamy do tego, żebyście przyjeżdżali czy na targi nieruchomości do Krakowa w początku października, czy na inne eventy, o których będziemy informować, żeby dowiedzieć się więcej, dlatego że jak widzicie, tych willi dla wszystkich nie starczy. Mamy trochę klientów, którzy początkowo się wahali, ponieważ zastanawiali się, jak będzie przebiegać budowa, a dzisiaj, kiedy przyjeżdżają, żałują, że nie kupili, ponieważ tu, w tym miejscu, W pięknie położonym cyplu z trzech stron otoczonym wodą, oni już willi nie kupią. Po mojej prawej stronie widzimy wille już wcześniej wybudowane, wille już oddane do użytku. To są wille o powierzchni użytkowej trzysta czterdzieści metrów, bardzo popularny model. Natomiast z lewej strony te konstrukcje z szalunkami to są wille mniejsze o powierzchni dwieście czterdzieści metrów. Ale bez względu, czy jest to willa trzysta czterdzieści metrów, czy dwieście czterdzieści metrów, są to wille, które każda z nich posiada swój prywatny basen. Dodatkowo każda z nich posiada trzy sypialnie. Mamy też dwie wille dla klientów, którzy mieli jeszcze większe wymagania i oczekiwania, które są na samym dole, najbliżej morza, i te wille są czterosypialniane, prawie pięćset metrów powierzchni użytkowej. Natomiast już w czwartym kwartale ruszamy z wykańczaniem infrastruktury, czyli droga, zieleń, tak żeby to wszystko wyglądało jak przysłowiowy milion dolarów. Po mojej prawej stronie wspomniana jedna z dwóch największych willi w całym obiekcie, nieco skustomizowana pod indywidualne życzenie klienta. Willi nie oddajemy w stanie surowym, tylko pomagamy ją klientowi wykończyć pod klucz. Także klient, który przebywa na przykład w Polsce, zdalnie dogaduje z nami w sposób wykończenia i w ten sposób, kiedy wreszcie tutaj przyjedzie, willa będzie gotowa, nie musi się niczym martwić, może przyjechać tutaj spędzić wakacje, jak również oczywiście może zarabiać, ponieważ wszyscy, którzy kupują te wille, kupują je typowo inwestycyjnie. Na wyspie jest to pierwszy taki projekt willowy i w tym momencie mamy ten przywilej pierwszego, jako jedyni możemy oferować prywatne wille z widokiem na morze w wynajmie. I to nie są domki, tylko pełnowymiarowe wille luksusowe z dobrze zagospodarowanymi kuchniami, z trzema, czterema sypialniami, każda sypialnia oczywiście z łazienką. To wszystko dokładnie odpowiada potrzebom Azjatów, którzy lubią podróżować z przytupem. Azjaci kochają rozmach, Azjaci kochają skalę i kiedy podróżują, zwracają uwagę na detale. Taka willa, jedna z tych największych, o których mówiłem wcześniej, to jest coś, co się dobrze wynajmuje, ponieważ może tutaj spędzać wakacje cała rodzina bądź grupa przyjaciół. I Azjaci, którzy tutaj przyjeżdżają, dla nich najważniejsze jest poczucie prywatności, a wille im tą prywatność dostarczają. Korzystają z restauracji, mogą mieć dowożone jedzenie z The One, z You and Me, The Beach, z wszystkich resortów, które posiadamy, mogą korzystać z infrastruktury, mogą korzystać z restauracji, mogą nawet zamówić kucharza, który przygotuje dla nich prywatną kolację bądź dowolny inny posiłek. Znowu, ten mental Azjatów jest inny niż klienta z Europy i oni właśnie tego szukają, a co najważniejsze, są za to gotowi zapłacić. Co przekonuje ludzi do zakupu willi w Kambodży? Przede wszystkim perspektywy, ponieważ jest to druga co do wielkości wyspa w całej Kambodży, ale wyspa, która jest najbardziej rozwijana. I z ponad sześćdziesięciu wysp, które mamy w Kambodży, cała uwaga turystyczna, jeżeli chodzi o rozwój infrastruktury, właśnie koncentruje się na tej jednej wyspie, na Koh Rongu.
Dodatkowo takie argumenty jak budowa lotniska międzynarodowego, które już w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku będzie w pierwszej fazie tutaj ukończone, to wszystko sprawia, że jeżeli szukasz miejsc, które jeszcze nie są odkryte, a dają ogromne możliwości inwestycyjne, to właśnie Koh Rong jest takim miejscem. Trzeba także dodać o kolejnym argumencie, który przemawia za tym, żeby rozważyć zakup willi właśnie w Kambodży, a nie w Tajlandii czy na popularnym Bali, ponieważ my tutaj mamy pełne prawo własności. W pełni uregulowany trust, na który kupujesz bez spółki z Khmerem, bez żadnej formy leaseholdu na trzydzieści czy sześćdziesiąt lat. Jak kupisz, należy to do trustu, a trust należy do ciebie. I to jest bardzo duża różnica. Mówię to pod kątem osób, które są zainteresowane zakupem nieruchomości willi w Azji, żeby prześledzić sobie formy możliwe zakupu, ponieważ jako jedyni w Kambodży taką formę posiadamy. I w ten sposób kupujesz na siebie na zawsze poprzez w pełni uregulowany trust na podstawie prawa singapurskiego. Ale projekt willowy to coś więcej niż szesnaście willi. To także infrastruktura, którą przygotowujemy przy porcie, tak żeby to customer experience od momentu, kiedy klient dopłynie na wyspę, było na najwyższym poziomie. Chodźcie, teraz przemieścimy się do portu, pokażemy Wam budowę restauracji i tego, co zobaczy klient i jak będzie podejmowany, kiedy przypłynie na wyspę. Teraz, tak jak mówiłem, przejechaliśmy do portu, przejechaliśmy na molo, w miejsce, gdzie klienci będą odbierani i pokrótce przedstawimy Wam, w jaki sposób zostało zaprojektowane to, co nazywamy Customer Experience, kiedy oni przypłyną na willę, kiedy przypłyną na wyspę, żeby skorzystać z willi. Tutaj powstaje recepcja. Za recepcją po lewej stronie, tam przestrzeń, którą tutaj widzicie, będzie hotel The Bay. W hotelu będzie restauracja z welcome drinkiem, z największym na wyspie basenem, ponad trzydzieści pięć metrów basen. To, co tutaj dzisiaj widzicie, wymaga pewnej wizji, ponieważ nie wygląda to atrakcyjnie, ale za chwilę w przebitkach pokażemy inną plażę, na której Adam wybudował hotel siedem lat temu i tam wcale nie wyglądało inaczej. Jeżeli chcecie pięknych miejsc, to te piękne miejsca trzeba umieć dostrzec i stworzyć. I my to właśnie tutaj na wyspie robimy. Tworzymy piękne miejsca, dlatego mamy wsparcie Kambodży, ponieważ przyjeżdżamy na wyspę, zastajemy taki widok, a zobaczycie, jak to będzie wyglądać za rok czasu. Będzie w pełni funkcjonujący hotel, piękna plaża, to będzie miejsce, do którego będziecie chcieli przyjechać na swoje wakacje. I liczymy na to, że przyjedziecie. To wszystko, co Wam pokazaliśmy w tym odcinku, to odwzorowanie w rzeczywistości masterplanu, który został zaplanowany dawno temu. To pomysł na to, w jaki sposób zagospodarować piękną Pagoda Beach, połączyć z hotelami, w jaki sposób stworzyć ofertę noclegową na każdą kieszeń, na każde wymagania klienta. Ale to tylko nasza mała część masterplanu, a cała wyspa ma dużo większy plan rozwoju. To tutaj powstaną pola golfowe, to tutaj na wyspę przyjadą większe hotele, wyższe budynki. Jeżeli dzisiaj szukasz miejsca poza Europą, jeżeli chciałbyś zgeodywersyfikować swój portfel, Kambodża jest u progu skoku w przyszłość, u progu skoku turystycznego. Dzisiaj Kambodża jest kilkanaście lat przed tym wszystkim, co wydarzyło się turystycznie w Tajlandii czy na Bali.
Jeżeli szukasz takiego miejsca, gdzie możesz za rozsądne pieniądze mieć swój wymarzony dom na willi, jeżeli szukasz miejsca, w którym za rozsądne pieniądze chciałbyś być częścią, wspólnikiem w resorcie, odezwij się do nas, obejrzyj materiały, które przygotowaliśmy na wszystkich social mediach, a najlepiej skontaktuj się z nami, spotkaj się z nami w Polsce, z Marcinem, odwiedź nas w Kambodży i zobacz to na własne oczy, bo w rzeczywistości to wszystko, co tutaj robimy, robi o wiele większe wrażenie.